Przedstawiam dwa proste rozwiązania. Pierwsze z nich to będzie takie grzeczne, szkolne podejście, właściwie otwarcie tego zadania. Jestem pewien, że właśnie w ten sposób rozwiązała to zadanie większość uczniów. Natomiast drugie podejście to będzie takie sprytne wykorzystanie możliwości zadania zamkniętego. Na dodatek pojawi się tutaj pewna wskazówka, którą na pewno warto zapamiętać. Rozpocznijmy od pierwszego rozwiązania. Tutaj nie powinno dziwić, że stosujemy ten wzór skróconego mnożenia. Właściwie te wzory, bo mamy tutaj dwa wzory w jednym zapisie. Tutaj podnosimy do sześcianu sumę, a tutaj podnosimy do sześcianu różnicę. Nie będziemy już analizować wyrażenie po wyrażeniu. Myślę, że na poziomie rozszerzonym nikt z tym nie ma problemu. W każdym razie pamiętajmy, my teraz to odejmujemy z góry na dół. To nas prowadzi do takiego rozwiązania. Widać je w punkcie A. Warto zauważyć, że nawet jeśli komuś się tutaj pomyli i zacznie to dodawać, to od razu ma sygnał, że robi coś nie tak, bo rozpoczynamy wtedy od 9 razy x do sześcianu, a takiego początku nie ma w żadnym z punktów. Przejdźmy do tego sprytnego rozwiązania. Jeśli ktoś pomyślał o takiej szybkiej analizie tych skrajnych wyrażeń, to to nie jest dobry pomysł, bo co prawda widać od razu, że dostaniemy tutaj 8x do potęgi trzeciej minus x do potęgi trzeciej, no ale w czterech prezentowanych tutaj przypadkach właśnie mamy właściwe 7 razy x do potęgi trzeciej, także nie tędy droga. Natomiast sześciany tych ostatnich wyrażeń dadzą nam dwójkę, no a to mamy w trzech przypadkach na 4, także również nic to nie da. Pomysł jest zupełnie inny. Po prostu podstawmy sobie w miejsce x jedynkę. To nam daje tutaj w drugim nawiasie 0, a w pierwszym nawiasie trójkę. Zatem w od jedynki to będzie 27. Podstawmy teraz jedynkę w miejsce x do prezentowanych tutaj odpowiedzi. Rozpoczynamy od punktu A i dostaniemy w od 1 równe 7 plus 15 plus 3 plus 2, co daje 27. No i to jeszcze nie oznacza automatycznie, że to będzie dobra odpowiedź, no ale jeśli sprawdzimy inne punkty i tam nie wyjdzie 27, no to to już musi być dobra odpowiedź. No i tak wychodzi, od razu widać, wystarczy rzucić okiem.
Bowiem w od jedynki, no i to jest ta uwaga, którą warto zapamiętać, to jest zawsze suma współczynników wielomianu. Bardzo często w zadaniach pojawia się właśnie taki opis, suma współczynników wielomianu. Pamiętajmy, że chodzi po prostu o wartość tego wielomianu dla argumentu x równego 1.